Cholera.
Witam Państwa, to ja, wasz radiowy kucharz zdrowy. Jako że poranek dzisiejszy rozpoczął się w waszym domu bezsensowną awanturą o rozdeptaną przy sedesie białą myszkę, przy czym bida z kątów wyziera, a dzień cały zapowiada się do bani, umilimy sobie czas potrawą, która nastroi nas do życia bardziej optymistycznie, albo i nie. Pomoże nam w tym nasze dzisiejsze danie gargłówka. Na początek przygotowujemy długopisy i woskowe kredki, aby notować, tudzież wykonywać pomocne nam podczas samodzielnego przyrządzania potrawy tabele, wykresy i ilustracje. Jako że gagargłówka oparta jest w całości, no, przepraszam za kolokwializm, tłuszczu oraz glutenie, przypomnieć tu wypada stare chińskie porzekadło: kto ma w życiu tłuszcze, temu woda pluszcze, co zresztą nie ma sensu. Główka z gagagara ma w głębokiej pogardzie kuchnię wegetariańską, więc w trakcie przygotowywania jej możemy pozwolić sobie na mimowolny taniec brzucha lub inny odruch Pawłowa, uważając jednakże, aby nie sparzyć sobie kończyn lub podpępcza wylewającym się z garnka rosołem. W celu poprawnego przyrządzenia gagargłówki zdejmujemy z pawlacza duży garnek świński i umieszczamy go w kilkunastolitrowym łbie wieprzowym całym. Tutaj uwaga, wieprz nie może być kaleczony nożem, ale taki, jakim go Pan Bóg w chlewiku wytworzył, z uchem i okiem w każdym oczodole. Głowę zalewamy wrzątkiem do wysokości górnej wargi, a następnie wstawiamy doń garnek, bacząc, aby przed zalaniem upuścić wieprzowe powieki całkiem ku dołowi, iżby świnia podczas gotowania na nas, czy to filuternie, czy ze złością nie spozierała. Rzęsy obciążyć możemy dodatkowo wianuszkiem rozmarynu, a w uszach umieścić kilka ząbków czosnku. Zaleca się co prawda tu i ówdzie uszminkowanie ryjka za pomocą świeżego buraka, jednak nie jest naszym celem, aby wygłodzony mąż spozierał na wieprza z większą pożądliwością niż na własną żonę. Aby zapach naszej główki nie zwabił insektów i karaczanów, wytwarzamy przeciągi, a to poprzez intensywne przeciąganie się oraz rodzinne poziewywanie nad garnkiem. Wywar odstawiamy z paleniska w momencie, gdy ze łba odpłyną obie gałki oczne.
Jeżeli w pobliżu naszej kuchni nie pałęta się przypadkiem grupa pijanych ekologów, czaszkę wstawiamy do najbliższego mrowiska. Zastąpi nam ona dynię podczas kolejnego święta Halloween. Ja już Państwu dziękuję i życząc smacznej gagargłówki zapraszam na kolejne niebanalne danie, które... Zostaw, smarkaczu, oko. Oddaj gałkę! To nie jest jeszcze ugotowane!